Dzień dobry, dzisiaj, dzisiejszy dzień oh, chciałabym poświęcić na taką eksplorację z mojej strony y, słowa polaryzacja. O polaryzacji wspomniałam podczas filmiku o samouzdrowieniu, samoleczeniu. W tamtej nocy zmieniły się fale mózgowe. Ja to po prostu już w tej chwili czuję. Czasami one jakby pojawiają się, te zmienne fale mózgowe w jakiś konkretny sposób. Czasami tego konkretnego sposobu nie ma, ale tak jak się budzę, jakby to, to czuję, że jestem w innych falach mózgowych i to bardzo łatwo można sprawdzić. Może kiedyś nagram, mój pies przyszedł, Sonka, daj spokój. Może kiedyś nagram na tym, na ten temat odrębny film. W każdym razie dzisiaj chciałabym się skupić na polaryzacji, bo wtedy tej nocy, kiedy te fale mózgowe się zmieniły, weszłam do jelita, chciałam się leczyć. Pojawiła się moje wyższe ja. Mój wyższy umysł, moja wyższa, wyższa świadomość, czyli ta część mnie, którą można porównać z Plutonem, z planetą, która jest właściwie połączona ze wszystkim, z całym kosmosem. I wtedy ona, byłam w jelicie, ona mi powiedziała, to jest żeńska energia, ona się nazywa Anabel, ja ją nazywam Anabel. Ona mi powiedziała, że leczenie jelita mojego nie odbędzie się w jelicie i zabrała mi do głowy. Powiedziała mi, że choruję dlatego, że dwa neurony w moim organizmie są odseparowane. Że choruję, w sensie jelito choruje, generalnie choruję. I, um, i wtedy pojawiła się kwestia jakby hipnozy, którą odsłuchałam parę godzin przed zaśnięciem, która mnie bardzo zainspirowała, pewnie do tego stopnia, że cała ta sytuacja z moim wyższym ja się w ogóle pojawiła i miała miejsce tego wieczora i tej nocy. Na temat polaryzacji, odwróconej polaryzacji. I wtedy jakby miała miejsce ta odwrócona polaryzacja i gdyby nie fakt, że następnego dnia wstałam i coś bardzo wyraźnego się wyra- wydarzyło w moim, w moim organizmie, czego efektem było mniejsze wypadanie włosów o siedemdziesiąt procent, to myślała sobie, a nie wiem, coś sobie tam ubzdurałam, coś, coś się wydarzyło, może coś się nie wydarzyło. Ciężko w ogóle jakby nadać temu jakiś numer, jakąś liczbę, coś w tym rodzaju. Ale, to, ale wstałam rano, czesałam włosy i wypadło mi siedemdziesiąt procent mniej. To nie był przypadek, bo każdego dnia, każdego dnia i każdego wieczora się zawsze czesałam i przy umyciu także i po prostu tragedia była wypadanie moich włosów. To mój pies tutaj rusza. Sonka, daj spokój, odejdź, no.
Daj spokój, odejdź, prosiaku. No tyś. No już odejdź. No tak, już odejdź. Tak, daj mi spokój. Dobra, dobra. No. Dobra, będę mówiła dalej, bo ona tutaj szaleje. E, I chciałabym wyjaśnić e, jakby moją koncepcję polaryzacji. Ja o polaryzacji mówiłam w mojej książce, która jest ściśle połączona właśnie z moim wyższym umysłem, czyli z Annabelle. Polaryzacja jest czymś ekstremalnie naturalnym. Pochodzi, jest jednym z siedmiu praw wszechświata. To, te prawa wszechświata to nie jest mądrość, która do mnie spłynęła w czasie połączenia z eterem. To jest po prostu coś, co ja słyszałam, że mój nauczyciel, osoba, którą bardzo, bardzo cenię, mówiła. No i generalnie w przestrzeni publicznej, tam w świecie rozwoju świadomości mówi się o tak zwanych siedmiu prawach Hermesa. To jest dokładnie to samo. I jednym z tych praw jest właśnie prawo, prawo dwoistości, czyli polaryzacji. Pierwszym prawem, które odpowiada tutaj czakrze korony, jest mentalizm. Drugim prawem tutaj jest... Um, Jezu, przygotowałam sobie ściągę, bo brakuje mi słów. Powiązanie, korespondencja, która polega generalnie... Tutaj wszystko mówi, że wszystko jest myślą. I my tutaj próbujemy wykorzystać to prawo na zasadzie, jeżeli ja pomyślę o czymś, to skoro wszystko jest myślą, to to, to się wygeneruje, ale to tak nie działa. To znaczy, że to musi przejść przez wszystkie tak naprawdę prawa do ostatniego, które właśnie jest generowaniem, żeby się utworzyło. W każdym razie to jest tutaj ta korespondencja, co tam, to i tu, co na górze, to na dole, czyli kosmos jest taki sam tak naprawdę jak ciało ludzkie. Trzecim prawem jest tutaj w gardle prawo wibracji, co jest naturalne, które mówi generalnie, że wszystko jest falą. I tak jak fala, wszystko ma górę i dół, górę i dół. Euforię i depresję. To jest wszystko naturalne. Są imperi- imperia, to się nazywa? Tak jak na przykład Atlantyda. Musi, mimo że była tak bardzo rozwiniętym, rozwiniętą cywilizacją, musiała upaść, bo podlega temu prawu. To, co, to, co się rodzi, musi kiedyś umrzeć. Prawo wibracji tutaj w, jest w sercu prawo rytmu, tak jak serce ma rytm, cztery pory roku, wszystko podlega cyklowi, cykl. I na dole jest prawo właśnie polaryzacji, przyczyna, skutek, przepraszam. Wszystko, co ma skutek, ma swoją przyczynę, co ma przyczynę, ma swój skutek. Na dole jest prawo polaryzacji właśnie i ostatnie jest generowanie, czyli um, Że wszystko jest żeńskie i męskie, ma ten swój pierwiastek męski i żeński i, i w ten sposób tylko można generować. Zauważcie, że wszystko, co wymieniłam, podstawą jest dwa, liczba dwa. Nie byłoby egzystencji bez polaryzacji, bez powietrza możemy żyć, bo są cywilizacje, które nie mają powietrza i żyją. Bez jedzenia można żyć, bez polaryzacji żyć nie można, nie ma życia i nie ma egzystencji. I polega ona generalnie na tym, że jest plus i minus. Minus i nasze ciało, wyjaśnię to na naszym ciele. Nasze ciało ma minus i nasze ciało ma plus. Minus jest tutaj na dole, tutaj gdzie jest właśnie czakra podstawy. Plus jest tutaj na górze, tutaj gdzie jest czakra korony. Nie ma to nic wspólnego z dobrem i złem. To jest nasza interpretacja tych wszystkich praw, rytmu i polaryzacji i tak dalej. Nie ma to nic wspólnego z, z tym właśnie, o czym ja mówiłam. To jest naturalność, a dobro i zło na przykład, czy jasność i ciemność, to jest nasza interpretacja prawa polaryzacji. Tak więc e, zauważmy, generalnie prawo polaryzacji to jest trochę tak jak w baterii. E, bateria nie dałaby światła, czyli życia, gdyby nie było plusa i minusa. E, to działa na tej samej zasadzie. E, tutaj na dole jest moja osobowość, Magdalena. Tutaj na górze jest moja wyższy umysł, Anabel, mój duch. Pomiędzy płynie kundalini. Od minusa do plusa, tak jak bateria. Jestem taką baterią. Tutaj płynie kundalini i tworzy się pole elektromagnetyczne, które gdyby podłączyć gdzieś coś do mnie, dawałoby po prostu światło. Um, plus jest rozkurczem. Rozkurcz, otwarcie się na Pluton, tak jak Pluton, cały wszechświat, dlatego to jest duch. A tutaj jest skurcz. Rozkurcz, skurcz. Um, zauważcie, że ciekawa rzecz, że rozkurcz, skurcz kojarzy nam się z narodzinami, z rodzeniem dziecka. I ciekawe, że skurcz e, to jest to, co wypycha i co jest właśnie tutaj na dole, tutaj gdzie mama nas rodzi, czyli w waginie, w szyjce macicy i tak dalej. To jest skurcz tutaj na dole. A rozkurcz, kiedy tutaj właśnie dziecko wychodzi, tutaj czakrą korony tak naprawdę wychodzi, to jest rozkurcz i wychodzi do wielkiego świata. Um, Takie jest właśnie prawo polaryzacji. Minus na dole, plus na górze. Ziemia także ma swoje bieguny, bo to są bieguny. Biegun ujemny na dole, czyli biegun południowy Antarktyda, pingwiny i biegun północny na górze, dodatni niedźwiedzie polarne. Wszystko, co istnieje, co istnieje, ma polaryzację. Wszystko. Każda roślinka, każde życie, każda galaktyka, po prostu wszystko, co istnieje, ma polaryzację. Świadomość także ma swoją polaryzację. Więc ja nawet nie wiedziałam, że można odwrócić polaryzację i to będzie coś, co będzie jakby faktorem do uzdrowienia. To jest, to jest tamtej nocy po prostu coś się wydarzyło i ta hipnoza, którą ja obejrzałam jakby kilka godzin wcześniej tego mojego nauczyciela, w którym była mowa właśnie o polaryzacji, odwróconej polaryzacji, ja bym tego nie wiedziała. Także to jest... I jak to się ma do mojego właśnie wyższego ja, do tych dwóch neuronów, które są od siebie odseparowane. No więc generalnie, generalnie jest tak, że wszystko jest ze sobą połączone, aczkolwiek my nie mamy świadomości tego, że to jest ze sobą połączone. To trzeba było się skontaktować i żyć jakby w podświadomości, co jest bardzo ciężkie, bo tego jest tak strasznie dużo w podświadomości, że nasze ego po prostu nie dało sobie z tym rady, nasza osobowość. Więc Jezu, jak, jak zaczynam takie długie wątki, to, to gubię ten wątek pierwotny. No i właśnie nie wiem, o czym miałam mówić. Wybaczcie. Przepraszam. <sighs> Wiecie co, się ostatnio sobie uświadomiłam, że czasami bardzo niewiele z was widzi te filmiki, um, czy czyta moje posty i w którymś momencie myślałam sobie, kurczę, na jaką cholerę ja to wszystko tworzę. Ale ja to wiele razy zrozumiałam i non-stop powtarzam ten sam schemat. Podlega, podlegam prawu e, wibracji. Um, że to nie ma znaczenia dla mnie. Cieszę się, kiedy tworzę te filmy. Na przykład siedzę tutaj sobie przy moim kurniku. E, tutaj przy mnie jest e, kompostownik. Za chwilę tutaj za płotem jest las. E, mama wie, że wychodzę tworzyć filmiki, że jestem twórcą.
Lubię to robić, to mi sprawia radość po prostu. I a propos, jeżeli ktoś ma ochotę się jakby ko- zacząć komunikować ze swoim wyższym umysłem, to właśnie robić takie rzeczy, które się lubi. Jakby nie powiem, że z pasji, bo pasja tak naprawdę z łacińskiego to jest cierpienie, ale robić to, co się kocha, to, co komuś sprawia właśnie zadowolenie. I dzisiaj, dzisiaj, wczoraj, już tak ostatnie dni e, zaczęłam myśleć o, o zarobku. Um, Dla mnie to jest temat e, no, dosyć ciekawy, tak to nazwijmy, nie będę tego rozwijała. I zarabianie pieniędzy na czymś, co się kocha, co się lubi robić. Wiem, że kiedyś będę tworzyła coś takiego i to będzie na pewno szybciej niż później. Będę zarabiała na tym pieniądze, bo, bo lubię to robić. I wydaje mi się, że mówię coś wartościowego. <sighs> Także okej, czyli to z, z, z wyższym umysłem. Jeżeli macie ochotę się kontaktować ze swoim wyższym umysłem i dostawać jakieś rady, czy nawet pomoc, to pamiętajcie po pierwsze, że nie ma separacji, że wasz wyższy umysł to nie jest ktoś tam, gdzieś jakiś anioł, tylko to jesteście wy. Dostrojenie się do jakby świadomości umysłu waszego wyższego jest interesujące. Dla mnie było bardzo ciężkie, ale ostatnimi dniami ponownie się na to otworzyłam. Powiedziałam, że otwieram się na, na to, żeby dostroić się do świadomości Anabel, rozprężyć się do tego stopnia, żeby moja świadomość połączyła się z jej świadomością, żeby one na siebie naszły. No i właśnie poprzez radość z tego, co się robi, poprzez śmiech, poprzez medytację na przykład. Zależy, niektórzy mają swoje sposoby, różne sposoby na, na kontakt ze swoim wyższym umysłem. To, to tak, taki jest mój kontakt. Ja czasami, tak jak przy to, co się wydarzyło ponad dwa tygodnie temu przy tej zmianie polaryzacji, ja nie, nie zapraszałam Anabel, ona po prostu się sama wtedy pojawiła. Jak weszłam do swojego jelita, ona po prostu tam była. Czułam jej energię. Czułam swoją energię, jakby to moją wyższą energię. To chyba tyle na temat polaryzacji, na temat wyższego ja. Um, I zmiana polaryzacji jest dosyć ciężka. Gdyby na przykład Ziemia zmieniła swoją biegunowość, czyli biegun południowy jakby przeszedł i stał się biegunem północnym, to prawdopodobnie byłby kataklizm, czyli życie by na niej wyginęło, może coś około tego. Więc jak jeżeli to się dzieje także w organizmie ludzkim, no to widać było po, po moich sprawach, że no to był niemalże kataklizm. Bo po pierwsze to się wydarzyło w miarę szybko. Ja pamiętam, że jak byłam, to były początki mojego kontaktu z, z, z eterem, to słyszałam jakby głos um, mojego wyższego ja, chociaż to nie jest głos, ja też może o tym, może wspomnę o tym teraz, a może, może pozdrowię, że to było takie po angielsku, you need a crash course, czyli to musi się wydarzyć bardzo szybko u ciebie. Szybko to znaczy, że będzie boleśnie. Bo jeżeli coś się toczy powoli, to, to tak można się przyzwyczajać do tego. Szybko znaczy dosyć boleśnie. Dobra, to jeżeli coś mi się jeszcze tam nasunie a propos mojego wyższego ja i polaryzacji, to się nagram jeszcze raz, nie? Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam.